Tu? Tu? Co jest? Nie patrzyłem w ogóle tutaj, dobra. Co my tu mamy? Hello? Coś tu jest? Siemasz?
Hey, help me!
Kim ty jest?
They left me here tied to the bed, and with all these earthquakes, something broke. The tranquilizing gas is leaking.
Siema! <laughs> Fajnie wyglądasz.
You need to get out of here.
Za sama?
Find a yellow key card and activate whatever's necessary to get me untied.
Żółta karta.
Jesters smell funny when they're dead.
Co to? A, jakaś notatka.
<laughs> We don't want that now, do we?
Okej, ja nie chcę tego czytać. Weźmy żółtą kartę i mam go uratować żółtą kartą. No i co?
Okay, that wasn't it.
No to czemu nie powiedziałeś, że to jest to?
Now you're stuck in here with me. Looks like we've got to stop the circulation manually first. I've seen them set it up. You can do that through the monitors. The last monitor is the one responsible for the tranquilizing gas in the room.
Czekajcie, muszę to przeczytać.
If we can somehow overwhelm it, it might just turn itself off. It has to. Otherwise, we'd be done for. You need to listen to me very carefully, okay?
Dobra, muszę teraz ostrożnie słuchać. Okej.
See that movable panel on the left? That's used to send electric shots at a target. You're going to use it to turn the monitors on one by one.
Mam monitory? O, coś tu jest.
Start with the one nearest to the door. That's the core power unit. You can transfer electricity through these monitors, but some of them are faulty, so make sure to only charge the ones that aren't dead.
Power
Make sure a monitor is only charged when the frequencies of both the panel and the monitor match.
To jest jakiś zginięty, jakiś zginął.
Any mistake can make the entire room go kaboom.
Kabum, monitor, ten, kabum pokój może być.
<laughs> Got it?
Dobra, musimy to zacząć. Co to jest? O, mogę sobie przesunąć. Dobra, okej. I co ja mam zrobić? Czekajcie.
Oh, that television is faulty!
Jak? Co jest?
You've doomed us all!
Co ja zrobiłem? Nie! <laughs> Wybuchł mi cały pokój. Dobra, nie chcę ciebie znowu słuchać.
Looks like we've got to stop the circulation manually first.
Ja chcę już działać. Nie mogę, muszę to przesłuchać. No dobra. A nie, nie muszę, dobra. O!
Oh, that television is faulty!
Nie rozumiem, co zrobić.
You've doomed us all!
Znowu wybuchło. Mam jakieś błędy. O, dobrze, okej. Czyli tu muszę jakby, żeby było na równi, ale żeby to było coś dobrego. No jak ja mam to... Czekajcie, sobie cofnę.
No!
Mam za dużą...
That's too many mistakes!
Dobra, ja już o co chodzi. To możesz sobie wybuchnąć chłopku, wybuchnął.
You've doomed us all!
<laughs> Ale lubię te wybuchy, powiem wam. Dobra, jeszcze raz ta misja. Dobrze. Aj.
No! That's too many mistakes! You've doomed us all!
I to udało nam się zrobić to, ale znowu to mamy. No nie.
No! That's too many mistakes!
No nie, byłem już tutaj, no nie da się tego zrobić.
You've doomed us all!
Dobra, mam nadzieję, że teraz mi się uda. Dobra. Dobrze. Widzę, że mam, jak widzicie, nie mam żadnego błędu. Dobrze. Dobrze, teraz idzie dobrze. Przesuńmy sobie to. Dobrze. Dalej przesuwamy. Okej. Nie! Dobrze, dobrze, że mam jeden błąd. To musi się przesunąć tutaj, bo to jest jakby telewizor, to jest kino. Dobrze. On teraz idzie tutaj, co jest? Dobrze, przesuwamy go sobie. Dobra, to teraz jak skumałem, to nie jest aż taka trudna. Dobra, idźmy dalej. To sobie trochę cofnę. Nie, wracaj tu! Dobrze, wiem jeszcze jeden błąd, mam na razie dwa błędy. Jest! Dobra, uda mi się, może mi się to uda, widzowie. Mega trudna misja. Do skumania. Do skumania, mega trudna misja do skumania. No znowu się przełączyło, ale to będzie gaz miał, jakby tam przeszkadzał.
Nie, dobrze, że błąd zrobiłem tak. Jest. Czekajcie, musimy sobie to przesunąć. Tutaj. Teraz tego do końca nie widzę, ale nie widzę tego. Czekajcie, sobie cofnę. O, tu lepiej będzie widać. Dobrze. Może mi się to udać. Tylko żeby się nie przełączyło. No dobra, przełączyło się, musimy poczekać. Okej. Błagam, że to koniec. To ona... Mam teraz włączyć gaz? Jak mam wyłączyć gaz? Czekajcie. Coś... O, tu. Błagam, że to koniec. Let's go, widzowie!
Okay, looks like the circulation is off, but residue of the gas is still in the room.
Udało mi się! Ja, ale tak długo to spędziłem.
We're still not safe. Find a way to untie me.
No ja nie mam być twoim przyjacielem. Wkurzyłeś mnie właśnie. Powiem ci. I co teraz? Coś tu znowu? A tu mam. Żeby cię uwolnić, czy co? A, uwolniłem cię.
Phew, that was a close one.
Jesteś... Sprawa 17.
That gas was more deadly than my jokes. <laughs> Thank you for saving me.
Nie śmiej się jeszcze.
I owe you.
Proszę.
I'm 17, a jester here to fulfill your day with my jokes.
Jesteś błaznem.
<laughs>
Super.
I've never seen you around before. You must be new.
Tak, jestem nowy, jestem sprawa 4.
Darn! I almost forgot about the gas. Let's get out of here and we'll talk more outside.
No chodź.
Something tells me this new friendship will bring nothing but laughs so intense you will feel them pierce your chest.
Super. Dobra. Dajcie mi wyjść. No, dzięki. O, już czekałem na mnie. Siema, Bam Bam.
Hello, Six.
Siema, 1, 8.
What happened to you, 17?
I was left for dead. Or until tomorrow. But your friend here saved the day. It's nice to see you again, Eight. And you, Truffletoot.
Grzybek najlepszy, powiem wam szczerze, widzowie.
You said he helped you? Well, we also need your help with something.
Of course! Anything after what was done for me.
But we'd still need one more body.
No to gdzie jeszcze? Co? Co się stało?
What was that?
Co to?
Whoa!
Jaki słodki!
Hey, girl. What are you doing out here all by yourself?
Jaki fajny!
Are you lost?
Jaki fajny! Co to jest? Lis? Kot? Nie wiem.
And that makes us complete.
Jaki z nogami.
7, can you saw that room with the big door?
Jaki słodki jesteś.
Let's all rendezvous there.
Wait! Want to hear a joke first?
Ale do trapek tutaj nie podejdziesz.
Save it for later. For now, we gotta go.
Kitty and I are right behind you.
Musimy iść. Kitty, kotek to jest. Z dziwnymi łapkami. Dobra, idę z Banbanem. A który tu mogę cię wziąć? Nie mogę. Dobra, idziemy. Idę za przyjacielem. O, dobrze wyszedłem. Ale jestem szybki. No, idziecie? Ile jeszcze? Ale ten dziwnie chodzi. Sprawa 17 chce porozmawiać z tobą. Kto jest? A ty jesteś sprawa 17. No to idziemy. Co tam?
Does Six know what's behind this door?
Nie wie.
I don't, but I've heard the sounds. Something tells me it's nothing pretty. Like I said, I owe you, and I'll go through with it if you want me to.
Też uważam, że to jest złe.
But just thought I'd let you know how I feel about all of this.
Dobra, chodź. Też może. Nie wiem, co będzie za tymi drzwiami.
Alright, let's spread and each of us pick a plate to stand on. New guy, the surprise is for you, remember? You stand in the one in the middle. I can't promise it'll be a room full of Pancreas's level of awesomeness, but I'm sure you'll love it.
Co to jest pankris? Powiesz mi. Ja nie wiem, co to jest pankris. Co tam? Tak tam chcesz mi powiedzieć. Co ty? Przytulasz mnie? O, dziękuję. Okej. Jestem... On jest taki lekki, a to co to jest? No dobra, skakuję. No i co będzie za tymi drzwiami? O, ja już się boję, wam powiem. Coś strasznego będzie. Co to jest? Yo. Coś z zębami. Co to Co jest? Gdzieś? Co to jest? Czemu go zjadłeś? Ósemkę zjadł. Co jest? O, co to było za monstrum?
I knew this was a bad idea! The Great Beast ate 8, and now Kitty's gone after it!
Musimy uratować ósemkę, on jej przytuli.
We have to find her before she becomes raw steak for dinner!
Nie mogę chodzić. Co to? Co to jest? Kolejny bryloczek. Ban, ban, co tu robisz? Śpisz? Dobra, to ci nie będę przeszkadzał. Widzowie, idziemy uratować Gosię. Szybko. Biegniemy. Let's go.
Come on, girl! We have to go back now! We won't stand a chance, for real! Uh-oh.
Co jest? Ło, co to za wąż? Jakaś koza. Yo. Zostaw mnie. Czemu ty jesz? Tak, jak liści nie dają.
Get back here now!
O, tu jesteście. Grzybek, tak to mówisz. Co jest?
Uh-oh.
Co jest? O, co jest? Spadamy! Tam są drzwi. O, co jest? Leciał coś na mnie. Ała. To bolało. Bamba. Już się wyspałeś?
What happened?
No nie wiem, spadliśmy z góry.
Where are we? What are all these tunnels?
No nie wiem, jesteśmy w podziemiach.
That's not good. This isn't how it was supposed to go.
Tak sądzę.
Everything I planned just gets ruined. We have to get back up there somehow.
Wszystko zaplanowane zostało zniszczone.
You need a light source. It's pitch black in all directions.
Wiem, kto daje światło. Bzibo.
Truffletoot never disappoints.
No nigdy nie zawiedzie.
Don't worry, he'll live.
Tam mogę iść?
I know this mushroom better than anyone else. There's no time not to split up. You go in one direction and I'll go the other.
No tam nie mogę iść, to muszę iść tam.
Then we meet back here and see what we can do next.
My to idziemy tam.
And if for whatever reason we don't, take care of Truffletoot.
Nigdzie nie mogę iść. Tak. Mogę iść tam? No chodź, Banban. Gdzie idziesz? Ruszyć się nie mogę. Gdzie ty tam idziesz?
Co jest? Uj, Roba! Co to jest? Nie! Ale jak ja miałem uciec? Gdzie jest to coś? Z tyłu! Myślałem, że to... Dobra, nie no nie. Nie będę cały czas będę jumpscarowany przez to coś. Nie, to nie jest gorsze od tego, co było wcześniej. Spokojnie. Szybko, szybko. Mam nadzieję, że teraz się uda. Szybko, szybko. Tu. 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 Koniec jaskini! Ja nic nie widzę. Co jest? Gdzie jestem? Jestem w buzi. Co to? Batman? What? Co jest? Jakoś... Coś się dzieje, widzowie! Szybko! Wow. Jak ty strasznie wyglądasz! Kozowąż. Znowu jakieś czerwone coś. Ło, ale walka! No, myślałem, że najlepsza walka to będzie tych glutków, ale to teraz Banban versus Kozowąż. Jo. Co jest? Ale walka. O, co tu wleciało? Co to było? Ojej, oko. Ała! To bolało. A trafil tut. Nie mogę zjeść grzybka, no nie. Jo, jak to wygląda, mogę sobie to... Zabiłem Larambę.
Maybe they're right about me. Or maybe they're not. Do you happen to be in the mood for another round of hide and seek? 17 is the seeker. Come with me. I'll show you the second best hiding spot I know of.
Gdzie chcesz mi pokazać się schować?
Czekajcie, tutaj spadliśmy. To nie możemy. Czy coś da się tu jeszcze zrobić? Bo chyba to będzie koniec gry. Nie mogę iść do mojego pokoju. Jest tutaj, a nie mogę. Nada kozowąż. Okej, idę do Banbana. A to tutaj chyba stąd wyszedł. Tak. To stąd wyszedł. Ten straszny, co zabrał mi glutka. Jesteśmy na miejscu z początku. O, kolejne coś. Cześć. Co tam? Co to za szafa? Co to? Łe!
After what happened today, I don't think there'll be anybody out here looking for you, making this truly one of the best hiding spots.
Czemu mnie zamykasz?
When the game's over, I'll come find you. For now, don't make a peep.
Nie mogę się odzywać, ale czemu ty mnie w szafie zamykasz? Aha, bo jest hide and seek. Complete Garden of Banban 0, koniec? Koniec Garden of Banban 0? To jest koniec! Thanks for playing! To jest Garden of Banban 8. Dole te części są. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Była fajna gierka, naprawdę 10 na 10. O wiele lepsza od jedynki Garden of Banban normalnego. Widzimy się następnym razem, w następnym odcinku. Cześć!